Czy wiesz, że w Sanktuarium Matki Bożej Licheńskiej znajduje się wyjątkowy kamień z Grobu Pańskiego? Sanktuarium Maryjne w Licheniu to miejsce pełne symboli i wyjątkowych relikwii. Spacerując jego alejkami, można natrafić na wiele kamieni z wyrytymi cytatami z Biblii, które skłaniają do refleksji i modlitwy. Szczególnie wyjątkowym miejscem jest Licheńska Golgota, monumentalna konstrukcja zbudowana z kamieni przywiezionych z kopalni węgla brunatnego w Koninie.
Golgota Licheńska to jedno ze szczególnych miejsc na terenie Sanktuarium Maryjnego w Licheniu. Jest ono zbudowane w większości z budulca, jakim jest kamień przywieziony z kopalni węgla brunatnego w Koninie. I na tych kamieniach zamontowane są również kamienie szczególne, które przybyły do nas z różnych stron świata, między innymi kamień z Grobu Pańskiego z Ziemi Świętej. Ten kamień zamieszczony jest przy drodze prowadzącej od starej części sanktuarium do bazyliki.
To nie jedyny cenny relikt w sanktuarium. W samej bazylice znajduje się kamień Golgoty, dar od Franciszkanów Grobu Pańskiego, kustoszy świątyni w Jerozolimie. Te niezwykłe kamienie przypominają o miejscach kluczowych dla historii chrześcijaństwa i umożliwiają wiernym duchowe zbliżenie do tajemnicy męki i zmartwychwstania Chrystusa. Sanktuarium Matki Bożej Licheńskiej kryje w sobie wiele niezwykłych miejsc i symboli, które łatwo można przeoczyć podczas samodzielnego zwiedzania. Dlatego zachęcamy do odkrywania tych tajemnic wraz z przewodnikiem.
W naszym sanktuarium, chodząc alejkami, możemy odkryć wiele ciekawych tajemnic, wiele ciekawych miejsc, do których serdecznie Państwa zapraszamy.
Czy wiedziałeś o tych wyjątkowych kamieniach w Licheniu? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, koniecznie odwiedź sanktuarium i odkryj jego niezwykłe skarby.